Która to godzina jest?
Nie wiem. dwieście pięćdziesiąt prosto. trzysta osiemdziesiąt prosto. Naduszają na nas?
Nie wiem, nie widzę ich. No, serka.
trzysta osiemdziesiąt prosto. Jest sto. trzysta siedemdziesiąt lewo. A kamera ci nie robi?
Robi, właśnie.
Są chłopaki?
Aha, z tyłu kamera, nie, to przednią widziałem. Nie ma, spadła mi, spadła na dół.
Co?
Opadła klapka, która daszek przeciwsłoneczny.
trzysta siedemdziesiąt w lewo.
Musiałby się obejrzeć, ale nie wiem.
Nie ma nikogo. trzysta siedemdziesiąt w lewo.
Może mieliśmy farta, że wjechaliśmy jako pierwsi tą dziurę.
Dobrze, że wjechaliśmy, bo by chuja nas podali, że nie, nie wjechaliśmy.
Mamy nagrane. Wszyscy przed nami ominęli.
Zgadza się. trzysta osiemdziesiąt w lewo. trzysta siedemdziesiąt ambona z prawej, my prosto.